Piękna polska złota jesień. Trawnikowy sezon niestety powoli dobiega końca, ale jeszcze nie odstawiam kosiarki w kąt. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, co Was czeka na moim kanale podczas tego trudnego sezonu, którym jest zima. Zatem zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o wygląd i kondycję trawnika, to jest on w bardzo dobrej formie, a głównie za sprawą tego, że w październiku naprawdę dużo padało i te temperatury oscylowały w granicach plus dwunastu do piętnastu stopni. W nocy czasami były przymrozki, ale ogólnie trawa jeszcze cały czas rośnie i nie chowam kosiarki głęboko w garażu, ponieważ na pewno jeszcze będę kosił jeden, dwa, może trzy razy. Jeżeli chodzi o nawożenie, to jakiś tydzień temu wykonałem nawożenie nawozem osiem zero szesnaście. Użyłem tylko niewielką ilość tego nawozu, czyli dwadzieścia kilogramów na cały mój trawnik, ponieważ nie chcę za bardzo odżywić tej trawy, która jest w, na moim trawniku, ponieważ jak wiecie, wcześniej wykonałem podsiew i chciałbym, żeby te młode trawy miały więcej miejsca, więcej światła do wykiełkowania. Jeżeli chodzi o podsiew, to ogólnie się on udał. Pełne efekty będę widział dopiero wiosną w przyszłym roku, ale sprawdzając sobie w darni ilość wykiełkowanych roślin, można zobaczyć całkiem nowe źdźbła. Oczywiście bardzo ciężko je tutaj znaleźć. O, na przykład taki oto, taki oto młodzian. Te nasionko jest w fazie liścienia hypokotyla, czyli wypuściło jeden liść i nie ma żadnych rozkrzewień. Takich źdźbeł po podsiewie jest całkiem dużo. One będą się krzewić dopiero na wiosnę, ale zauważyłem, że sporo nasion leży jeszcze na wierzchu i nie wykiełkowało. Po prostu nie ma dobrego kontaktu z ziemią i to jest niestety wada takiego rzutowego siewu, bo w gęstej darni bardzo ciężko jest wcisnąć te nasiona do gleby, żeby cały czas miały kontakt właśnie z ziemią. I w tym celu, już po fakcie, po podsiewie, skonstruowałem sobie taki podsiewacz do trawy na bazie wertykulatora. Na pewno powstanie o nim odcinek zimą lub wiosną w przyszłym roku.
Sam jestem ciekaw, jak ten podsiew będzie wyglądał wiosną i jak bardzo uda mi się no, konkurować z wiechliną roczną. Jeśli będzie to konieczne, wykonam jeszcze jeden taki podsiew. Nie liczę na spektakularne efekty i na to, że w zupełności pozbędę się wiechliny rocznej, ale jeżeli w jakikolwiek sposób zobaczę progres, to na pewno będę kontynuował tą metodę. Jak widzicie, na moim trawniku nie ma za dużo liści, nie mam z tym problemu, a głównie dlatego, że drzewa liściaste są dość daleko od mojej działki, a ja mieszkam na polu, więc nawet jeżeli tu wiatr przywieje jakieś liście, to kolejny wiatr je stąd zabiera. Jeżeli chodzi o nasadzenia drzew liściastych na mojej działce, to zaplanowałem to w miarę w taki sposób, żeby te drzewa liściaste były gdzieś poupychane w rogach i w przyszłości, kiedy tych liści będzie nieco więcej, będę mógł je po prostu zgarniać do rogów działek. Wyjątkiem jest buk, który rośnie na środku mojego trawnika, ale ten buk, jak to buk, bardzo późno zrzuca liście i są już one bardzo przeschnięte, łatwe do zmielenia, więc praktycznie większość tych bukowych liści po prostu mielę kosiarką. Na początku tego filmu obiecałem Wam, że powiem, co Was czeka na kanale zimą. Zima to oczywiście czas, kiedy no niestety tej trawy nie da się kosić, nie ma czego kosić, więc zimą zazwyczaj zajmuję się moimi urządzeniami i ich stety, niestety, ale w moim garażu przybywa. Niektórzy z Was pewnie już zauważyli nową kosiarkę z koszem. Postaram się zrobić recenzję tej kosiarki oraz do mojego stada dołączył aerator rurkowy i tam w rogu stoi wspomniany podsiewacz do trawnika, o którym na pewno zrobię Wam wiosną odcinek. W dniu dzisiejszym planuję spuścić już wodę z instalacji nawadniania, wytrymować sobie rabaty, powyrywać z nich chwasty i planuję dzisiaj skosić cały trawnik. Te zimowe odcinki o maszynach, o urządzeniach będę starał się robić w takiej formie, jak oglądacie na przykład kanały motoryzacyjne, czyli takie pełne recenzje moich zabawek. Zatem zapraszam do ich oglądania, bo To będzie dla mnie coś zupełnie nowego, jeżeli chodzi o e, nagrywanie i o taki pomysł na odcinek. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. A w dniu dzisiejszym to wszystko. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!